Halo, halo? Słyszycie mnie? Tu Sokrates. Łączę się z zaświatów. Mam dla was ważną wiadomość. Czy wiecie, że Dzień Filozofii ustanowiony został w 2002 roku przez UNESCO, które uznało, że trzeci czwartek listopada to doskonały moment, by uczcić dorobek filozoficzny całej ludzkości i zachęcić świat do refleksji, otwarcia umysłów i wymiany poglądów. W ramach obchodów organizowane są konferencje, wykłady, debaty, warsztaty i inne wydarzenia kulturalne. UNESCO podkreśla znaczenie filozofii w procesie zmiany świata na lepszy poprzez zadawanie trudnych pytań i poszukiwanie właściwych odpowiedzi z myślą o poszanowaniu godności człowieka. Jak wiecie, słowo filozofia pochodzi z języka greckiego i oznacza dosłownie umiłowanie mądrości. Za twórcę tego terminu uważa się Pitagorasa. Niemniej wielcy myśliciele znani byli jeszcze wcześniej, na przykład Tales z Miletu czy Heraklit, których poznaliście w ubiegłym roku. Filozofia jest fundamentalną częścią dorobku kulturowego ludzkości. Od zawsze starała się wyjaśnić pochodzenie człowieka, sens jego życia oraz mechanizmy funkcjonowania świata. Na przestrzeni dziejów filozofia często wpływała na wydarzenia społeczne i polityczne. Wielkie przemiany światopoglądowe miały swoje odzwierciedlenie w myśli filozoficznej danych czasów. Najwięksi filozofowie w dziejach mają do dziś ogromny wpływ na postrzeganie rzeczywistości, a mądrość, którą za sobą pozostawili, prawdopodobnie nigdy nie straci na wartości. Nie oznacza to jednak, że niczego nowego nie da się już wymyślić. Dlatego w trzeci czwartek listopada warto choćby trochę pofilozofować. Ten dzień ma służyć ćwiczeniu się w swobodnym, rozsądnym i świadomym myśleniu o głównych wyzwaniach naszych czasów. Wasza nauczycielka zaprasza więc Was do muzycznego wyzwania. Wyśpiewajcie, zarapujcie, skomponujcie utwór, w którym zachęcicie do filozofowania albo skomentujecie z filozoficznym dystansem i refleksyjną postawą to, co dzieje się obecnie wokół nas. Do dzieła! Pani Marta zapewniła mnie, że można na was i waszą kreatywność liczyć w 100%. Czekam więc na efekty waszej pracy.